Cześć, witam Was w odcinku, w którym będziemy otwierali różne skrzynki z C S G O. <clears throat> Najpierw może zaczniemy. A tak na luzie. Od razu. No nie! Jakby za pierwszym razem było. No tutaj takie standardowe rzeczy, podstawowe. Mam dużo, ale słabych skinów. Takich zwykłych. No ale nic. Otw- otworzymy sobie, myślę, że jakieś parę, dziesięć. Ym, wybierzemy sobie może Esports Winter. No dobra, może być to. Otwieramy. Nic, a nic dobrego mi się teraz nie może trafić. Nic. Nawet jeżeli A K czterdzieści siedem, bo mam już jedno. Znaczy nie, nie mam. Nie mam, no nie mam. Ale miałem, ale przegrałem w walce. Tu, tu, tu. Dobra, jeszcze jedna myślę i pokażę wam y, takie jakby rywalizację. O. Rywalizację. Tutaj. Ej no. O, teraz tutaj. Konflikt. E, może to i i tutaj czterysta dwadzieścia. Nie, nie, nie. czterysta dwadzieścia. O, to. To jest dobre. Join i tak. Wkładamy to i to i tego nie chcemy stracić. Czekajcie. I to odkładamy. Chcę to, ja chcę to. Ja chcę to. Tego nie chcę. <gasps> Źle robię. Tutaj są. Tutaj są te, które ten.
Czekajcie sekundę. Dam to, to, to. Dobra, to na... Nie. A nie, to trzeba więcej. Dobra. Sorry, sorry. Dobra, ryzykuję, biorę to. I resztę jakichś takich. Nie, może zmniejszę to o coś. Coś odejmę. To. To. Nie. O, teraz jest dobrze. Start! Kto wygra? Kto wygra? Kto wygra? Jestem za czarnym. Oj. No nie. Słabo. Dobra, zagramy sobie teraz na mało. Tylko na razie nie ma gracza. To my sobie otworzymy jedną skrzyneczkę. O tak. Kurde, już wolałem tamto A K czterdzieści siedem. Jeszcze jedna. No, jest taka. Przynajmniej. No dobra. Teraz conflip. Um, mogę na sto pięć w sumie. To dużo, ale... Dobra, dam ci. To ci dam. To. To, to, to. Dodamy coś drogiego. Nie da się. Dobra, nie, cenę. Leave. M. O, on chce za dwadzieścia. Od dziesięciu do dwudziestu. Dobra, join. To damy mu to i to. Start. Dawaj, czarny. Czarni rządzą. Czarni. Dwa pod rząd. Coś jeszcze nikt nie zdążyło. Dobra, damy coś najtańszego. To, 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 to. A dam mu je, no to.
Teraz jestem żółty. Jak będzie teraz czarny, to ja chyba zwariuję. Ej. Jest! Co wygrałem? Zaraz zobaczymy. Ej. No nie. Jakieś różowe, ale to słabe. No trudno. Coś droższego może. O to. Nie to. Otworzymy sobie parę jeszcze skrzyneczek, tylko że w innym. Brawo. O, to będzie dobre. <clears throat> No, Very Spray. S G pięćset pięćdziesiąt trzy. Jak zwykle, mam ich z milion. U S P S. Fajne. Na razie to słabe skiny lecą. Żeby coś w końcu... Jest siedemset sześćdziesiąt jaksów. Jest moc. Co dostaliśmy? Słabe coś. Dokładnie. Zagramy jeszcze w ten, w ruletkę. Mat dziesięć. Dobra, ostatni raz i ruletka. Jakby kosa, jakby kosa, jakby kosa, jakby kosa. Jakby kosa nie wyleciała, <clears throat> to by nie było tak fajnie. Co to jest? O, to ja mogę dać. O kurde, daję. Dobra, add items. Select. Select. O! Teraz mi szuka. Ale nie, to, to za długo czekanie. Oj, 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 sorry. Dobra, może z tym. Join. Oszczędzimy to i to. Nie, nie, nie. Mu damy. To, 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 to. Ile brakuje? Dwóch.
I to. No ja, ile to brakuje, no. O, a daj ten start. Teraz biali, teraz biali, teraz biali. Ty, on ma dobre. On ma dobre rzeczy, czekaj. Ja chcę z nim wygrać, dawaj. Jolo. Najlepszy przedmiot. Ja nawet mi nie starczy. Jest. Ej, tutaj. On ma takie słabe, ale... Dobra, ostatnia ruletka. To ostatnia na dziś. Max. Robię jolo. Spin. Niech czerwone wyleci. Yes. Yes! Jeszcze raz spin. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj. Dwójeczka. Ajajajajaj. Przegram siedemset sześćdziesiąt. Jak to? A no tak, jest! Dawaj jeszcze raz, jeszcze raz. Ostatni raz, do trzech razy sztuka. A, zapomniałem. Zapomniałem podgłosić.
That's the way we do it.
To było ostatnie słowo komentatora. Elo.